O Jezu, nie po oczach.
To jest aparat.
Dzień dobry Państwu, właśnie wyruszamy w piękny Los Santos, by dowiedzieć się od mieszkańców, czego brakuje tutaj najbardziej. Zostańcie z nami. Czego brakuje według pana w Los Santos?
Ja myślę, że miłych ludzi takich jak my.
Ja.
W ogóle to miasto jest jakieś takie szare, ponure i burę.
Basen bym chciał.
Basen?
Niczego.
Wszystko jest.
Mi wystarcza wszystko.
Na pewno chciałbym zobaczyć jakiś tor samochodowy do wyścigów.
A czego pani w Los Santos brakuje?
Ile razy inteligencji?
Przykład jakiś.
O nie, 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 proszę pana, tutaj mnie pan pod włos nie weźmie.
Jakiegoś toru wyścigowego, o.
Mało jest policjantów, którzy mają poczucie humoru i nie są tacy spięci i chodzą z kijem w dupie. Powinni być ludźmi, a nie psami.
Najbardziej znienawidzony funkcjonariusz?
Didi Giroux.
Burdelu.
Poważnie?
Tak.
Ale dlaczego?
Chodzić na kurwy. Czaisz i byśmy jeszcze cateringi robili na basen. tak?
I kurwy na basenie.
Wiadomo, Zdrowe. O, burdel z basenem.
Normalnej policji. O, tego brakuje.
Szczególnie Didi Giroux. Przyszedł tu, zajebał zestaw i nie zapłacił.
Tak, kawał chuja.
O co chodzi?
A panu czego brakuje w Los Santos?
Mi?
Tak.
Pieniędzy.
Samotnych kobiet.
Ciężkie pytania.
To też już było, no. To wy z tymi dupami. Na kurwy idź. A dobra, nie ma burdelu.
Słuchaj, wiesz co ja wymyśliłem? Basen.
O, właśnie, burdelu.
Tego mi brakuje właśnie.
Ale ty... Pytam.
Wywiad pan robi, idź się wypowiedzieć, bo na taką sukę bardziej polecą.
Nie, nie. Nie.
Przepytać, no muszę...
Kurwa, oła.
Nie no,
O kurwa.
Więcej miejsc jakichś do rozrywki, nie? Może jakieś imprezy, coś, żeby były częściej organizowane. Wesołe miasteczko.
Ja bym powiedział, ale nie mogę.
Burdel był już.
Urzędu miasta.
Czyli urzędu ogólnie. Lepszej obsługi prawnej, tak? I obywatela.
Niczego mi nie brakuje, to miasto jest świetne. Kurew i kebaba, tak?
A jest wanilla niby.
Czynna.
No nieczynna, bo nie ma panien. A dlaczego nie ma panien? Bo nie ma przecież prawdziwego właściciela z pierwszego zdarzenia, który by ogarnął to wszystko.
Chodzi.
Druga sprawa jest jeszcze taka, że ten właściciel musiałby te panny jakoś chronić przed tym wszystkim, co by się działo po tym, jak wychodzą z klubu, bo tak to każdy nazwałby je kurwami. Więc dziwi się pan, że nie ma panienek?
Nie, nie dziwię się.
Kokardy. Tak, kokardy.
Oj, człowieku, odpierdol się, naprawdę, chodzi z tym mikrofonem i męczysz ludzi, niczego nam nie brakuje.
Ja nie udzielam wywiadów.
Miejsca do spotkań towarzyskich dla ludzi więcej, nieznanych, ukrytych, tak żeby każdy mógł znaleźć.
Normalnej policji, kurwa.
Jakieś fajne kurwy. Tak o, Ashley.
wolnych kobiet.
Brakuje?
Tak.
Żeby policja nie była takimi kurwami.
Płaci ktoś za mnie w sumie? Bo kurwa, nawet siana nie wziąłem.
Tak, ja zapłacę za wszystkich.
Mieszkańców Los Santos.
Sanepid przyjechał, masz przejebane śmieci.
Co? Nie.
Żeby było jakieś fajne miejsce do spotkań. Na przykład jakiś fajny taki park.
Burdel.
Nie wiem, fontanna i tak dalej.
Burdel.
O, albo burdel. A nie, burdel jest w sumie. Pierdalaj z tą kamerą.
Porządnego mechanika.
Jesteśmy na mechaniku.
Ale to nie, no, on się nad niczym nie zna, kurwa, ten brudas. Dobra, no to burdel już mamy, no to jest wszystko, co potrzebujemy.
Fajnie by
No. Dobra, no zajebiście, Dziamuś, jesteś zajebisty.
Właśnie.
Ty też! Kurwa, jakieś świry.
Jestem żadnym świr.
Aha, do widzenia!
Ty, kurwa, chuju!
Do widzenia panu! Czyli intelekt.
Jakiegoś burdelu, gdzie będą fajne suki.
Dobra, dzięki.
Da, mi brakuje toru do driftingu.
Skończyły się miejsca na randki, w których nie było po 10 milionów osób.
O, bez kitu, no.
Jakieś nowe miejsca, nieodkryte, żeby znaleźć własnoręcznie, żeby to zostało zakomunikowane, że coś jest.
No.
Mógłby być basen, ale bez kurw.
O! Nie no, z kurwami.
Jak państwo mogli usłyszeć, najbardziej mieszkańcom brakuje burdelu. Albo po prostu zwykłego miejsca do spotkań, gdzie można spędzić czas, pobawić się, popić, albo co jeszcze tam wolicie. Dziękuję, Moritz Sheep.